Siemaneczko, z tej strony Prezes. Na sam start odcinka zostawcie łapeczkę w górę. Tak samo na dole kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj, niech się zamieni się szarym oraz nie zapomnijcie zostawić dzwoneczek. Po prawej stronie macie pięć ostatnich osób, które zasubskrybowali mój kanał. Po lewej stronie macie mojego Instagrama, co was bardzo zapraszam. Macie tam info o streamach, odcinkach, tak samo kontakt ze mną. Również was zapraszam na mojego Discorda, co tak samo macie tam info o streamach, odcinkach, tak samo kontakt ze mną. A ja też nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema. A więc dobra, jak wiadomo po tytule, dzisiaj będziemy montować podświetlany licznik do, do Perasa. No i tam jeszcze jakieś głupoty tam zamontujemy. Zobaczymy wszystko co i jak. Tak to jest, daję sobie na ten tuning maksymalnie do pięćdziesięciu koła, to już zobaczymy, co tu jeszcze będę mógł zamontować. No i co, ja też będę musiał tutaj napisać reporta, bo nie mogę zbytnio wejść do tego Perasa. Ale cej tego Perasa zaparkował. To ostatnim kierowcą, o, Mati, nie no, wraca chłop do domu. <laughs> Niech stoi. <laughs>
Джей, эй, битмейкер, эй, уличный dancer, шейкер, шейкер, эй, party maker.
Nie no, co tu odcineczek nagracie tutaj Kubola. Dzikie dance, kurwa, pierdolę, Perasie. O! O! Dziękuwa, pozdro. Dobra, to my tutaj pozdrawiamy Kublę. Odpalimy sobie jeszcze wszystkie apy. Jep, jep, jep. O kurwa, tylko jeszcze nie zatankowany ten Peras. Nie, stary, będzie minusik. Ale dobra, my lecimy. Tylko chwilę, jeszcze tutaj muszę lekko ściszyć. Do komponentów zamontować sobie podświetlony licznik. No i co? Jak będziemy już przy komponentach, to się tam spotkamy, więc... Oj, ciule, za swą gładkie <laughs> poleciałem. Ale dobra, my już jesteśmy przy komponentach, tylko no... Trzeba jeszcze się na szybciutko tutaj naprawić. Na początku, na początku to się zastanawiałem, jaki tutaj zamontować ten podświetlany licznik. No ale najlepiej no to będzie po prostu zamontować ten podświetlany licznik. Takie, jakie mamy po, po prostu tutaj lampeczki, nie? A więc dobra, my tutaj przechodzimy. O, już jeszcze światła, o dobra, i gituwa. Światełka zgaszone. Nie no, ten perek to teraz jak handel i trochę wygląda. Tylko no taki no trochę zmiażdżony. <laughs> Ale dobra, my tutaj przechodzimy i jest kolor, kolor, kolor licznika.
I my mieliśmy... Um, ale więc dobra, my już jesteśmy i to są światełka lazurowe, czyli piętnaście koła, trochę kosztują, no nie powiem, trochę drogo, ale chwila. Yy, ustaw intensywność. No, takiego ciemnego nie zrobimy. No takie jasne zrobimy. To będzie taki w porządku, a więc dobra, my lecimy, jep, zamontowane. I teraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No tylko no, muszę zmniejszyć sobie zawieszenie, bo no nie powiem, że no trochę to zabójczo wygląda. A więc dobra, uuu. No i teraz no to pięknie, teraz no to pięknie to wygląda. Podświetlany licznik mamy zamontowany i chwila, slash tunerzy, lampek jest w L V. Jadę jak coś do ciebie, spoko, ok. Dobra, ja tu napisałem do lampka, my teraz lecimy zamontować, zamontować w tym prasie, no myślę, że ogranicznik by nam się przyda, tak samo jak wykrywacz, jeszcze no, no zobaczymy, co tutaj będziemy mogli dać. No i co, no i widzimy się też na miejscu, bo też jakby nie chcę, żeby ten odcineczek tak długo trwał, tylko chcę, żeby wszystko szybciutko było i elegancko, nie? Więc wiadomo co B. A jest dobra, my lecimy, więc widzimy się na miejscu. Kiedy będzie odcinek z praskiem, jak mogę wiedzieć? Uuu, Alleged Drifting. I tutaj pozdrawiamy Szymek Q trzy jeden pięć, bo się załapał stary ideolo. Ojej, hamuj, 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 bo fotoradar. A jeszcze manda dostanie, to chłopie. Więc dobra, my tu lecimy na pełnej ze sprzęgłotki. O kurde bele. O, nic nie rozwaliłem, to gituwa. Lampek jeszcze sobie pomyśli, ale pijak przyjechał. Dobra, zatrąbimy. Witam. Tylko nie wiadomo, czy lampek jest, czy nie ma go. Oj, oj. Chyba lampek ma Z W. No to my tutaj poczekamy na, na lampka, kiedy będzie, więc jak <laughs> lampek wróci, no to... No, u mnie, no, no to nie wiadomo, ile to zajmie, a u was to zajmie sekundę, więc... Dobra, to my tutaj zamontujemy ogranicznik, bo lampek w końcu się obudził. Zobaczymy, ile u lampka ogranicznik. A ten w ogóle co mi otwiera drzwi, k***a? Daj kasę dwa dziewięć dwa dwieście, to dawaj. Dobra, to zamontujemy tutaj już sobie ogranicznik. No w sumie tanio, co ogranicznik sobie lampek bierze. I, i mm, dobła ile wykrywacz. Daj kasę. Ile? Dobra, zamontujemy. I co tu jeszcze da radę? Dobra, jeszcze tutaj napiszę lampkowi, co tu jeszcze da radę, bo nie mam zielonego pojęcia, co jeszcze tutaj można zamontować. Nie liczymy tutaj L P G. Bo nowe apy mam, spoiler. Mm, dalej. Spoileru tu nie będę montował. Lampy. Jaki? C B. C B ile? Dobra, weźmiemy daj kasę. dwa, dwa, pół, dwa, dziewięć, dwa. Ile tutaj C B u niego? No tysiąc pięćset. Yy, lampy. Mm.
Lampy ile? Daj kasę dwa dziewięć dwa. Zobaczymy, ile, ile też lampy u niego kosztują. Dawaj, dawaj lampy, dawaj, bo też w ogóle tutaj kolejka ma się już robi. tysiąc pięćset, dobra, to jeszcze lampy zamontujemy. I oprócz tego L P G i A B S-ów to, je, to jeszcze coś da radę. Chyba jeszcze stereo można zamontować, jak się nie mylę. Spoiler jest... A, to dawaj stereo jeszcze. Daj kasę. trzysta, no dobra, tanio. I to fest tanio. Dobra, tyle. Dziękuję. Teraz tak teraz wygląda. Tylko szczerze, nie wiem, czy lepiej teraz tak wygląda ten teraz z światłami, czy bez świateł. Możecie też napisać w komentarzu, bo uwierzcie, że nie mam zielonego też pojęcia. No te światła z jednej strony tak w porze wyglądają, z drugiej strony tak jakby trochę nie w porze. Ale wiem, że jeszcze spróbujemy i polecimy sobie zmienić ranty. Z bo, bo, bo dużo też osób, osób powiedziało, żebym zobaczy, zobaczył, jak te ranty teraz będą białe wyglądać przy tych lampkach, więc my polecimy sobie jeszcze tutaj ranty zmienić białe. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. No bo szczerze to jakby felgi... Chwila, jakie to były? Karoty chyba? Tak, jak się nie mylę, to karoty no to w porze wyglądają. Tylko bardziej mi się zdaje, że teraz przy tych światełkach w porze teraz będą wyglądały jeszcze ten, białe. Ale cały czas się zastanawiam, czy jakby nie pojechać i nie zdemontować tych lamp, ale mówię, możecie napisać w komentarzu. A my dobra, a my już tutaj zaraz będziemy się zbliżać do lakierni, bo dobrze jadę? Tak, dobrze jadę do lakierni. Można powiedzieć, że w skrócie, tak żeby dużo też jakby nie gadać, tylko czekajcie, bo mam jakieś tutaj problemy. O dobra, wszystko się udało. Po tym odcinku będę się zajmował bulletem, więc można powiedzieć, że lekko projekt prasa odstawię na bok. Ale jak skończę bulleta, bo będę go robił dwa dwa, a do dwa dwa już mi tam niewiele brakuje. Oczywiście F T. I też, i też dobra, my tutaj sobie jeszcze zmienimy te ranty, ranty na białe. A, no i oczywiście przecież wiadomo, że jak ten, że jak skończymy projekt bulleta, to będą odcinki na kanale. Jak tam montujemy tam światełka, nitro, bla bla i te inne bzdety. No to wrócimy sobie do Perasa. A więc dobra, my tu sobie zmienimy kolor i szczerze... Hmm. W porze to wyglądają, tylko chyba będę musiał usunąć te lampy, no bo nie powiem, że te lampy no trochę obrzydliwie wyglądają. Ale teraz jak zrobiłem te białe ranty, No to lepiej wygląda. I to lepiej, i to wiele. O, te, zobaczymy teraz na światełka, tylko czekajcie. Weźmiemy mu glebę, jep, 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 o. Nie, i teraz no to w porządku ten teraz wygląda. Nie, no teraz no to jest gicior, zostawiamy białe ranty. Mówię, możecie sobie zobaczyć, że teraz no to jest lepiej. I to lepiej, lepiej to wiele. A więc też dobra, ode mnie to na tyle. Wielkie dzięki, że obejrzałaś, obejrzyłeś ten odcineczek. A nie wiem, ile ten odcinek trwał. Zobaczymy przy montowaniu tego odcinka. Przypomnę jeszcze raz, żeby być na bieżąco z kanałem, zostaw tam na dole czerwony przycisk subskrybuj, nie się zamieni się szary. I też nie zapomnijcie zostawić dzwoneczek. I zapraszam, zapraszam na Instagrama i na Discorda, mówię info o streamach, odcinkach, tak samo kontakt ze mną tam jest. No co, ode mnie to na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.